Dzień dobry kochani. Dzisiaj w, w trakcie naszego spotkania porozmawiamy z Karoliną Urbańską. Karolina jest doradcą zawodowym i trenerem kompetencji miękkich, ale Karolinka też, tak jak my tutaj wszyscy, doświadcza życia ze stwardnieniem rozsianym. Karolina, jesteś czynna zawodowo, opowiedz o sobie i witam Cię przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, bardzo mi miło, że mogę się z Tobą i z Wami spotkać, chociaż w taki wirtualny sposób. Hmm. No tak jak już Malina wie, ale wy jeszcze pewnie nie, jestem chora od dwudziestu siedmiu lat, od dwudziestu czterech zdiagnozowana. No i mam za sobą tak naprawdę dwadzieścia parę lat pracy zawodowej. Jestem cały czas czynna zawodowo, pomimo tam dwóch jakichś krótkich urlopów macierzyńskich. I tak naprawdę to moje poszukiwanie pracy i to chyba też, że jestem w tym miejscu, na którym jestem, jest bardzo mocno związane z S M-em. Można powiedzieć, że ten S M i ta moja diagnoza trochę mi dały też nadzieję, że, że można, że w najgorszej sytuacji, z najgorszej sytuacji możemy wyjść, możemy znaleźć pracę, możemy się rozwijać, możemy coś tworzyć. Dlatego tak na wstępie dosłownie kilka zdań na temat tego, w jaki sposób ta moja diagnoza wpłynęła na moją pracę. Byłam na ostatnim roku studiów, studiowałam pedagogikę o takiej specjalności poradnictwo zawodowe i rodzinne i w związku z tym, że jestem doradcą kariery, jak widzicie, nadal kontynuuję tą linię, którą studiowałam. Na piątym roku należało obligatoryjnie odbyć praktyki zawodowe, prawda, które należało sobie też znaleźć we własnym zakresie i ja znalazłam sobie taką praktykę. Nie było to łatwe, to był rok dwa tysiące pierwszy. Bezrobocie na rynku pracy no szalało po prostu. No ale oczywiście były to bezpłatne praktyki. Udało mi się. Udało mi się, moja była szefowa do dzisiaj mówi, że ja sobie tą praktykę wychodziłam, bo wracałam jak bumerang, a więc za każdym razem, kiedy mi mówiono, że jeszcze nic nie wiadomo o mojej pracy, ja w sprawie mojej pracy, praktyki, ja wracałam tam pytając, czy, czy już coś wiadomo, ja <laughs> nieustannie tam krążyłam. Udało mi się, udało mi się, rozpoczęłam w styczniu praktykę. Po dwóch, trzech tygodniach tej praktyki w niedzielę, to pamiętam jak dziś, słuchajcie, po prostu wszystkie obrazki, jak byłam ubrana, kto był u mnie w domu i tak dalej, zaczął drętwieć dziwnie moje nogi. To drętwienie było takie, takie następujące, takie silne, takie intensywne. W niedzielę nic się nie dało zrobić. W poniedziałek rano wylądowałam na sorze. Zostawiono mnie w szpitalu, po kilku dniach diagnoza tężyczka, wypuszczono mnie z serią suplementów, które, jak się domyślacie, nic nie pomagały, to drętwienie szło wyżej, było coraz bardziej dokuczliwe i tak dalej. Znowu ponownie pojawiłam się w szpitalu. No tutaj już bardziej diagnostyka była zaawansowana. Wypuszczono mnie z diagnozą S M.
E, nie wiem jak wam, mój świat się wtedy załamał. Mm, totalnie, kompletnie. E, no, tutaj dużo było o tym opowiadać, ale myślę, że najbardziej takie, e, obrazowe będzie to, kiedy powiem, że mieszkając na siódmym piętrze zastanawiałam się, czy z tego siódmego piętra jak skoczę, to uda się popełnić samobójstwo, czy muszę wejść na jedenaste na dach. E, naprawdę nie wiedziałam, e, co z sobą zrobić. To były też czasy, kiedy nie było żadnego wsparcia dla nas, prawda? E,
Tak, dokładnie. Wiesz, ja myślę, że ten moment diagnozy y, przy, u wszystkich nas jest zawsze bardzo trudny, bo to jest taka totalna zmiana, prawda? To pojawią się pytania, dlaczego ja? Dlaczego mnie to spotyka, skoro chcę uczestniczyć w tym życiu y, w sposób aktywny i, i mieć to życie po prostu dla siebie. Także nie dziwią mnie twoje opowieści, bo, y, bo bardzo wiele osób y, tak emocjonalnie do tego podchodzi i to świadczy o naszym człowieczeństwie tak naprawdę.
Tak, zgadza się. Takie pytanie, co dalej? Czy w ogóle jest życie po tej diagnozie?
Tak.
Pewnie teraz, gdybym jakąś opieką i wsparciem psychologicznym została otoczona, byłoby inaczej. Natomiast wtedy dostałam wypis na korytarzu, dostałam informację, nie wolno ci palić, pić, opalać się oraz zachodzić w ciąży i powinnaś zgłosić się do poradni S M. To były też takie czasy, umówmy się.
Tak, ja, ja pamiętam że też, że przy jednym rezonansie, kiedy miałam po urodzeniu dziecka i miałam już wtedy właśnie ten taki rzut, powiedzmy, z odbicia, kobieta, która robiła ten rezonans, mówi, jak to, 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 to z S M-em i, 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 i ciąża i wszystko. Teraz jest zupełnie inaczej, wiemy na ten temat dużo, dużo więcej i te wszystkie strachy, które nam próbowano wpajać do głów, odeszły na szczęście w zapomnienie, ale też fajnie, że możemy być przykładem takim dla właśnie osób, które teraz te diagnozy dostają, żeby też nie słuchały tych takich tez z, z zaszłości, z dawnych czasów, bo one cały czas się gdzieś tam mogą pojawiać i na to mówimy wtedy, uwaga, to jak jakaś, nie wiem, tam yy, starsza ciocia czy jakiś lekarz, który się nie zna na leczeniu S M-u, mówi tego typu rzeczy, to dementujemy, tak nie jest.
Oczywiście. Tak. Tak, tak.
Idziemy w nową stronę myślenia o tym, co możemy dla siebie zrobić i wszystkie te rzeczy są dla nas absolutnie dostępne.
Absolutnie. Tak, i szukamy właśnie tego wsparcia, które teraz jest, z niego korzystamy, nie wstydzimy się, nie boimy.
Tak.
Ale wiecie, wiecie, pierwsze co gdzieś tam chciałam zrobić, chciałam poinformować tych moich praktykodawców, że ja już na tę praktykę nie wrócę. Że było miło, super, ale no nie jestem w stanie w żaden sposób, tak? No, gdzieś tam oni wyrazili swoje współczucie, żal i tak dalej. Rozstaliśmy się, powiedzmy, to była okolica marca, kwietnia. I wzięłam się, powiedzmy, wzięłam się za przygotowanie swojej pracy magisterskiej, bo no nie wiem, chyba dla zabicia czasu, a nie z wiary, że to mi coś w życiu pomoże, tak?
dla zabicia tych takich strasznych, naprawdę strasznych myśli, które mnie ogarniały. No tak się stało, ja się ostatecznie obroniłam, gdzieś tam był czerwiec, nie wiem właściwie po co się obroniłam, bo nie widziałam się wtedy w żadnej pracy, kompletnie w żadnej, proszę mi wierzyć.
Mhm.
I wyobraźcie sobie, że w lipcu dostałam telefon od tych moich byłych praktykodawców z tej niedokończonej praktyki, którą rozpoczęłam w styczniu, czy chciałabym przyjść w okresie wakacyjnym na takie zastępstwo za dziewczynę, która wyjeżdża za granicę, nie wiadomo, czy wróci z tej zagranicy. Właściwie myślałam sobie tak, no teren znany, oni wiedzą, więc czuję się z tą informacją bezpiecznie. No czemu nie? Pójdę. Nie wiem, na ile mi siły, i, ale pójdę. Tak się stało. Tą praktykę dokończyłam, to zastępstwo zrealizowałam. W październiku podpisałam swoją pierwszą umowę o pracę na czas nieokreślony, co w tamtych czasach, gdzie naprawdę to bezrobocie szalało, a oni mogli wybierać w kandydatach naprawdę z, z wielkiej puli kandydatów, to było dla mnie coś niewiarygodnego i ja naprawdę do dziś nie wiem, co się stało, czemu ci ludzie mi zaproponowali tę pracę. Przez najbliższe cztery lata y, współpracowaliśmy ze sobą bardzo bezpośrednio, a teraz mamy kontakt taki też na, częściowo zawodowy, częściowo prywatny. Y, to mnie bardzo mocno wzmocniło w tamtym czasie, ale przede wszystkim pokazało, że to te ograniczenia, które mamy, są głównie w naszych głowach. To my sobie to nakładamy i my sobie wyobrażamy, że już nie da się, że już świat, nawet taki, który był wtedy, tak, tak bardzo gdzieś tam wysycony tymi osobami poszukującymi zatrudnienia, tak bardzo, bardzo nie wiedzący, czym jest S M i jak ono może z czasem wyglądać, mimo wszystko taki świat chciał mnie, tak?
Mhm.
Przyjął mnie, uwierzył we mnie, dał mi szansę. Ja to tak teraz i wtedy też postrzegałam, nie?
No właśnie, może pomyśleli, że skoro sobie dałaś radę z, z, z jakby ułożeniem życia, z S M-em, to znaczy, że również będziesz w stanie poukładać te wszystkie rzeczy zawodowe i dać kolejnym osobom taką siłę i, i takie ramy ustawienia, ustawienia życia.
Może.
Bo Karolina, ty się zajmujesz przecież indywidualnym i grupowym poradnictwem zawodowym.
Może.
To jest bardzo odpowiedzialna rzecz. Powiedz, na czym to tak naprawdę polega i na czym polega koordynowanie mentoringowego programu rozwojowego?
<laughs>
Co to znaczy?
Każde spotkanie z człowiekiem jest bardzo odpowiedzialną rzeczą, myślę, i na każdym poziomie, bo bierzemy choćby częściowo odpowiedzialność za to, co ta druga osoba z tego wyniesie. Tak, ja się zajmuję doradztwem indywidualnym i grupowym. Teraz przez ostatnie lata z ramienia Biura Karier, bo obecnie jestem pracownikiem Biura Karier Politechniki Wrocławskiej. Zajmowałam się tam również koordynacją programu mentoringowego, co wygląda w ten sposób, że nasi absolwenci Absolwenci naszej uczelni chcą właśnie świadczyć pomoc i wsparcie merytoryczne studentom na zasadach zupełnie pro publico bono i wychodzących właściwie tylko z ich takich intencji pod tytułem: jak ja byłem na studiach, to tego nie wiedziałem, a teraz bardzo bym chciał, żeby ktoś mi pomógł. Natomiast doradztwo indywidualne to nic innego jak spotykanie się z osobami face to face, którzy, które wchodzą na rynek pracy, czyli nie wiedzą na ten moment, od czego zacząć, jak się przygotować, jakie dokumenty, jak wygląda spotkanie z pracodawcą. Niektórzy z nich chcą gdzieś tam poszukać swoich potrzeb, wartości, chcą zweryfikować swoje oczekiwania, liczą na jakieś testy, które również wykonuje dotyczące swoich predyspozycji zawodowych, preferencji zawodowych. To wszystko jakby wchodzi w obszar tego doradztwa indywidualnego. Grupowe na tych samych zasadach, ale poruszamy bardzo wiele tematów takich z obszaru kompetencji miękkich, jak komunikacja, asertywność, czy, czy sposoby i metody poszukiwania pracy w takim bardziej, powiedzmy, szerszym gronie, tak? Gdzieś, gdzie możemy to przegadać, podzielić się swoimi doświadczeniami, e, zobaczyć, jak to wychodzi w każdy, u każdego z nas.
Czyli te narzędzia, coaching maps, points of view, spadochron, to, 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 to jakby służą właśnie czemuś takiemu, żeby wyłapać te swoje talenty, czy, czy o co w tym chodzi?
Tak. Tak, tak. Do o, czemu one służą? No, głównie otwieraniu nas i pokazywaniu z różnych stron rzeczy, które wydają się nam zastane. Coaching maps czy, czy points of view, o których wspomniałaś, to są takie wizualne metody poszukiwania siebie, a więc tutaj za pomocą obrazów, kart, map, na których malujemy, pobudzamy, powiedzmy sobie, tą prawopółkulowość naszego mózgu, czyli te emocje, tą twórczość, tą kreatywność, dzięki której możemy zobaczyć nasz, powiedzmy sobie, problem, czy naszą taką zagadkę, z którą się mierzymy od innej strony. Uruchamiają się po prostu inne procesy myślowe, emocje tutaj wchodzą w grę i bardzo często otwierają się nam zupełnie inne drzwi, zupełnie inne pokłady możliwości, e, naszych właśnie mocnych stron, o których wcześniej nie myśleliśmy, nie zauważaliśmy ich, bo szliśmy jednotorowo, tak?
Czyli, czyli widzimy się tak jakby na nowo, od początku, od innej strony, tak jakby stanąć obok i popatrzeć, jestem sobie taka ja, ale może nie wiem o sobie, nie czytam tych najważniejszych rzeczy z tych właśnie swoich możliwości i talentów, bo bardzo wiele osób mówi, no jak ja już nie wiem, mam taką diagnozę, to muszę poszukać innej pracy, bo może tu nie dam rady, a ja w sumie nie wiem, czy to umiem robić, tak?
Od innej strony. Tak. Tak,
Czy umiem robić jakieś inne rzeczy i teraz takie narzędzia, jak rozumiem, służą właśnie temu, żeby zmapować tego człowieka w cudzysłowie oczywiście.
oczywiście. Dokładnie tak, dokładnie tak. Tak jak powiedziałam, za pomocą pytań i tych wszystkich rysunków, obrazków, fotografii, ale też tego, co, co, co własną ręką namalujemy, Widzimy nowe rozwiązania. Natomiast ten nasz świat, to otoczenie bardzo mocno się otwiera. Widzimy możliwości w pracy hybrydowej, zdalnej. Widzimy dużo takich obszarów, gdzie osoby z niepełnosprawnościami i ukrytymi, i tymi takimi widocznymi na pierwszy rzut oka mogą sobie doskonale dawać radę, więc też to takie bezpośrednie doradztwo, czyli sugerowanie jakichś stron, grup, forów, na których można gdzieś tej pracy poszukiwać, też daje bardzo dobre efekty, bo tych możliwości jest coraz więcej. Dlatego yy, ja zawsze o tym mówię, nie warto na etapie dokumentów aplikacyjnych, C V, pisać o tym, że mam orzeczenie, że jestem osobą chorą czy niepełnosprawną. Oczywiście jeśli aplikujecie do zakładu pracy chronionej, czy na stanowisko, gdzie jest wprost napisane, że orzeczenie o pełnosprawności tutaj jest mile widziane, to tak, to jest wtedy nasz atut, to zupełnie inna sytuacja. Ale nawet jeśli wasza niepełnosprawność jest widoczna na pierwszy rzut oka, nie piszmy o tym na etapie dokumentów aplikacyjnych, na temat, na, na etapie, na poziomie tego C V, bo zamykamy sobie drogę i możliwość spotkania z pracodawcą, a tak naprawdę tylko podczas bezpośredniego spotkania jesteśmy w stanie zachęcić do, do współpracy.
Tak, no właśnie ty wspomniałaś rodzaj niepełnosprawności. Mówimy teraz o niepełnosprawności ukrytej. Nawet Fundacja Stwardnienie Rozsiane Info jest teraz w trakcie prowadzenia kampanii dotyczącej niepełnosprawności ukrytej i nie tylko w S M-ie, ale też, też w innych jednostkach chorobowych. To jest ciekawe, bo, bo no właśnie, nieraz ta niepełnosprawność może być, ale nie widać jej na pierwszy rzut oka, prawda? Czy da, zatem w ogóle, gdzie jest miejsce takiej choroby przewlekłej w życiu społecznym i w życiu zawodowym? Czy my w ogóle mamy obowiązek informować pracodawcę? Czy to jest tylko nasza dobra wola, czy taki rodzaj zabezpieczenia? Jak to jest?
Absolutnie nie mamy obowiązku, od tego zacznijmy. Absolutnie nie mamy obowiązku. To jest tylko i wyłącznie to, z czego ja chcę skorzystać albo jak wyglądają moje potrzeby. Ja mówię S M, niepełnosprawność ukryta, dlatego że na przykład u mnie, pomimo, pomimo tego, że minęło ponad dwadzieścia lat, tej niepełnosprawności na pierwszy rzut oka nie widać. Oczywiście osoby współpracujące ze mną, one to dostrzegają, tak, bo ja nie mogę za długo siedzieć, nie mogę za długo stać, nie mogę pracować przy sztucznym świetle, rozprasza mnie hałas, dekoncentruję się. Mam trudności bardzo często z takimi poznawczymi obszarami, tak? No, wiele jest takich drobiazgów, które, które gdzieś tam można zauważyć, przebywając ze mną przez dłuższy czas, ale na pierwszy rzut oka chodzę, tak? To jest zazwyczaj taki wyznacznik, że <laughs> o, S M, jak to S M, skoro chodzisz? Hmm.
Chodzę, niespiesznie, ale chodzę. Dlatego nazywam to niepełnosprawnością ukrytą i poznając młodych ludzi w dzisiejszych czasach, którzy mają tą diagnozę S M, widzę, że coraz więcej jest tej niepełnosprawności ukrytej, w tym sensie, że są te programy lekowe, które bardzo szybko są wdrażane u osób chorych i dzięki temu no, ta niepełnosprawność nie postępuje, prawda? Ale mimo wszystko borykamy się z tą męczliwością i z wieloma innymi rzeczami, o których sami doskonale wiecie, które utrudniają nam takie normalne, normalne, uznane za typowe życie zawodowe, pięć dni w tygodniu, po osiem godzin pracy. No i teraz pytanie, jakby każdy z nas musi sobie zadać, czy ja chcę ubiegać się o orzeczenie o nie-, o niepełnosprawności, czy ja chcę korzystać z tego, co na przykład umiarkowany stopień niepełnosprawności daje, czy ja chcę mm, otwarcie rozmawiać z moim pracodawcą o tym, że dzisiaj kiepsko się czuję, y, nie dam rady, jutro może będzie lepiej. Jeśli nie, jeśli na ten moment nie widzę takiej potrzeby, albo no różne są, ja przez dziesięć lat wypierałam swoją chorobę, więc wiem, jak można, y, można się czuć, jakie są podsta-, postawy, jakie są, jakie są przekonania. Nie ma obowiązku mówienia o tym, ale bądźmy, że tak powiem, w zgodzie z własnym sumieniem, bądźmy w zgodzie z samym sobą. Jeśli ja się źle będę czuła w tym, że mój organizm nie jest tak doskonały jak innych współpracowników i nie będę pewnych mo-, rzeczy wykonywała, a jednocześnie nie będę chciała o tym informować i rozmawiać, to obciążam ogromnie się. I to obciążenie nie jest wskazane u osób zdrowych, a tym bardziej jak sobie, jak wiemy, u osób, które są chore, bo tutaj ten nasz dobrostan psychiczny jest bardzo ważny. Mm, Także zadajmy sobie po prostu szereg pytań, kiedy idziemy na rozmowę z pracodawcą. Czy ja chcę o tym mówić, czy chcę o tym informować, czy chcę z tego korzystać. Jeśli mówię bardzo oczywisty, w sposób taki bardzo os-, oczywisty i stanowczy nie. To nie jest ten poziom, to nie jest ten etap, kiedy jest mi to potrzebne. Nie mamy absolutnie takiego obowiązku.
Ale jeśli wiemy, y, y, czujemy, że chcemy powiedzieć, że uważamy, że to będzie, nie wiem, bardziej w porządku, nawet wobec nas samych, no to jak my mamy powiedzieć, że owszem, może się zdarzyć jakiś gorszy dzień, tak, że będę robić coś wolniej albo będę potrzebować, po-, potrzebować zrobić to na przykład z domu. Jak wtedy pokazać wagę własnych atutów, czyli coś jest takiego, ale w zamian za to dostajecie w pracy dużo, dużo więcej, bo dostajecie wszystkie te rzeczy, które umiem zrobić świetnie, dużo lepiej niż ktoś inny, załóżmy. Jak, jak tą wagę przedstawić?
Przede wszystkim nie na etapie dokumentów aplikacyjnych. Tam wpisujemy merytoryczne informacje dotyczące naszych faktycznych kompetencji względem tego stanowiska, względem tej pracy, o którą się ubiegamy. Idziemy na rozmowę. Tam też na początku nie ma miejsca na takie informacje, czyli zazwyczaj pytają nas, dlaczego pani zainteresowała się naszą ofertą, pan, pani. E, Dlaczego chce pani u nas pracować? Proszę się nam przedstawić. I zadają nam szereg pytań, na które my, tak jak każdy inny zdrowy człowiek, staramy się odpowiedzieć językiem korzyści. A więc co ty, pracodawco, będziesz miał z zatrudnienia mnie? A więc przedstawiamy się tak jak każdy zdrowy człowiek, w samych superlatywach, pokazując swoje atuty, mocne strony i to, w jaki sposób będę wartością dla tej firmy. Natomiast zazwyczaj i w przeważającej większości te rozmowy doprowadzają do takiego momentu, kiedy jest czas na zadanie pytań, a więc pracodawca, rekruter mówi, czy ma pan, pani jakieś do nas pytania? Może teraz pan chciałby pani o coś zapytać. I to jest ten moment.
Mhm.
Jeśli chcę o tym porozmawiać, to jest ten moment, żeby o tym porozmawiać. Jeśli nie chcę o tym rozmawiać, mogę zadać pytania dotyczące tego, na przykład wiem, że źle mi się pracuje w hałasie. Mówię teraz o sobie, łatwiej mi takie przykłady podawać. Trudno mi jest się skoncentrować w jakimś open space, w miejscu, gdzie jest dużo osób, gdzie się, jest dużo bodźców, tak? Mogę zapytać, w jakim środowisku będę pracował, pracowała, jak będzie moje otoczenie fizyczne wyglądało. Mam problemy, no takie, które też miewamy, związane z na przykład z fizjologiczne problemy z utrzymaniem moczu. Mogę się dowiedzieć, gdzie jest zlokalizowane miejsce, biuro, czy jest sanitariat jakiś, czy są miejsca parkingowe, bo na przykład wiem, że też trudno będzie mi iść, powiedzmy, od przystanku, który jest tam położony kilometr dalej. Mogę zadać pytania, które nie będą sugerowały w żaden sposób, że jestem chora, chory, natomiast będą w jakiś sposób zabezpieczeniem dla moich potrzeb. Jeśli chcę powiedzieć i porozmawiać o swojej chorobie, zapytać o możliwość pracy zdalnej, hybrydowej, o to właśnie, jak będą wyglądały moje poszczególne zadania, chociażby, nie wiem, wyjazdy jakieś służbowe. Wiem, że to jest powyżej moich. Mogę o to szczerze zapytać. Naprawdę, jeśli podejmujesz w sobie decyzję, że chcesz o tym otwarcie mówić, to po przedstawieniu siebie ze strony osoby o odpowiednich kompetencjach, która wie, czego chce, która jest wartością dla firmy, mogę naprawdę zapytać o wszystko.
Czy warto z taką listę pytań przygotować sobie wcześniej i przyjść z nią?
Zawsze. Zawsze przed rozmową kwalifikacyjną przygotowujemy pytania do pracodawcy. I to dotyczy zarówno osób zdrowych, jak i chorych. Te pytania, tak jak powiedziałam, mogą być o wszystko. Na część z tych pytań otrzymamy już odpowiedź podczas rozmowy, prawda? W formie jakichś pytań, ale też w formie informacji, które pracodawca przekazuje odnośnie stanowiska.
Ja mogę mieć ze sobą kajet, mogę ze sobą mieć notatnik, mogę ze sobą mieć terminarz, w którym sobie wykreślam pytania, w którym podczas rozmowy dopisuję kolejne pytania, bo coś, o czym mówił, zainteresowało mnie. O, o tym chciałabym później porozmawiać, o tym chciałabym wspomnieć, to chciałabym doprecyzować. Jak najbardziej. To jest wręcz taki must have, którym się posiłkujemy podczas rozmowy. To też pokazuje nasze, naszą motywację, to, że nam zależy, że chcemy więcej się dowiedzieć, że jesteśmy faktycznie zainteresowani tym, co tu i teraz, a nie pracą jakąkolwiek.
Tak, a y, jeśli już przechodzimy, jesteśmy na tym etapie końcowym, czy wtedy y, możemy powiedzieć już, y, okej, y, jestem zainteresowana czy zainteresowany tą pracą bardzo, mogę z siebie dać wszystko to, co, to, co mam, no ale na przykład potrzebuję y, y, dopasowania miejsca pracy, na przykład wolę, żeby moje biurko było bliżej łazienki albo coś innego. Czy my mamy prawo coś takiego w ogóle powiedzieć?
Oczywiście, że tak. Wiecie też o tym, że oczywiście pracodawcy, znowu rozmawiamy o osobach, które posiadają orzeczenie, czy decydujemy się o staranie o to orzeczenie. I ja w pewnym momencie podjęłam taką walkę i podjęłam ją tak naprawdę za namową moich bliskich, przyjaciół, znajomych, rodziny. Ale to już była decyzja po dziesięciu latach choroby, kiedy sama przed sobą się do niej przyznałam, można tak powiedzieć, ją zaakceptowałam. Jeśli, jeśli tylko czujemy, że mamy taką potrzebę i nie wstydzimy się tej potrzeby, możemy rozmawiać o wszystkim, naprawdę o wszystkim. Możemy pracować na zasadach tych samych, co osoba zdrowa, ale dogadać się ze swoim przełożonym, że na przykład nie jestem w stanie brać udziału w imprezach, które będą po godzinach takich i takich. Nie jestem w stanie wyjechać na weekend, bo potrzebuję go, żeby zwyczajnie się zregenerować i odpocząć. Naprawdę moje biurko może stać pod oknem, bo potrzebuję dopływu świeżego powietrza, żeby mój mózg był w stanie pracować przez te siedem bądź osiem godzin. Tak, mogę rozmawiać naprawdę o wszystkim. Powiem szczerze, taka szczerość zazwyczaj popłaca. E, dlatego, że ludzie e, podczas rozmowy kwalifikacyjnej, rekruterzy, pracodawcy chcą poznać ciebie jako człowieka. Oni już jak widzą twoje dokumenty, zakładają, że merytorycznie jesteś okej. Chcą poznać ciebie jako człowieka, chcą zobaczyć, czy będzie między nami tak zwany flow, tak? Czy, czy to jest osoba, z którą będzie mi przyjemnie i sympatycznie współpracować. Poza tym umówmy się, jeśli jesteś też osobą chorą, czy osobą, która ma pewne mm, niedoskonałości, obciążenia, zazwyczaj tacy pracownicy są dużo bardziej wartościowymi pracownikami niż te osoby, które powiedzmy po miesiącu, dwóch zmieniają pracę. One bardziej są zaangażowane, bardziej lojalne, bardziej im zależy na tym miejscu pracy, więc No, ja bym powiedziała tak, nie starajmy się ukrywać tych rzeczy, które są zgodne z naszymi potrzebami, wartościami i oczekiwaniami względem pracy, bo sami sobie robimy krzywdę.
Pamiętajmy też, że w pracy w dużych koncernach często są programy takie związane z biznesem odpowiedzialnym społecznie i tutaj zatrudnienie takiej osoby jest atutem tak naprawdę dla tego pracodawcy, którym się może chwalić w swoich międzynarodowych strukturach, że właśnie jest na to otwarty, że, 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 że ceni tego człowieka, a nie jest uprzedzony do różnego rodzaju rzeczy, prawda?
Tak, oczywiście.
Próbujemy budować ten świat jako świat równych szans dla wszystkich i, i myślę, że, że właśnie ta szczerość i, i to, że możemy być tak samo profesjonalni, niezależnie czy mamy chorobę, czy, czy, czy nie.
Dokładnie.
Reasumując, możemy chorobę w pewnym sensie wykorzystać jako nasz atut w pracy, jako osoby, które mimo tego, że żyją z chorobą, mogą po pierwsze, że dobrze nią zarządzać, tak samo mogą dobrze zarządzać wszystkimi swoimi zadaniami w pracy.
Dokładnie, to jest troszeczkę tak jak z matkami pracującymi, prawda? Zapewne czytaliście nie jeden taki artykuł, czy słyszeliście wypowiedź na ten temat, że kobieta, która ma dzieci, jest dużo lepszym pracownikiem, tak? A oczywiście w dużym cudzysłowie, ale w tym sensie, że ma taką, wykształciła może też w sobie taką umiejętność do łączenia pewnych kwestii, do, do gdzieś tam organizowania czegoś w czasie, tak? Do bycia bardziej zdyscyplinowaną osobą. Trochę tak jest w kontekście choroby, tak? Jeśli już z czymś sobie poradziłeś, albo jeśli wiesz, że musisz bardzo mm, starannie planować, bardzo też y, zwracać uwagę na to, w jakiej jesteś kondycji i co czujesz, jesteś wtedy <laughs> dużo bardziej, dużo lepiej zorganizowaną osobą. No, myślę, że to samo przez się y, wynika z naszej sytuacji.
Karolina, i myślę, że to tym optymistycznym akcentem dzisiejszą rozmowę zakończymy. Mam nadzieję na kolejne. Bardzo Ci serdecznie dziękuję. Ogromna wiedza, wsparcie i taka energia dla, dla nas.
Ja również. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Cieszę się, że jeszcze trochę mi tej <laughs> energii zostało. Mam nadzieję, że będę mogła wykorzystywać ją w pracy z ludźmi nadal. Dziękuję Ci również za zaproszenie bardzo.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie.